Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio 69. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Minecraft serwer znowu na kanale. Widzowie, dzisiaj robimy coś wow. Robimy, widzowie, dzisiaj odcineczek z farmy. Dzisiaj nie będzie farma to zboża, nie będzie farma to trzciny, tylko będzie farma krów, będzie farma baranów, będzie farma krów, baranów i kur. Widzowie, dzisiaj sobie będziemy robić podłoże, dzisiaj sobie zrobimy mega rzeczy. Na ostatnim odcineczku, jeśli nie widzieliście, to byłem w Netherze. Widzowie, też nagrywam dla was filmy na zapas, więc zostawcie tu dużo łapeczek w górę, bo robię dla was mega odcineczki, widzowie. Przynajmniej staram się. Oraz zostawcie, widzowie, tutaj 15 łapeczek w górę, wiem, że jesteście w stanie dobić te łapki. I będę z was mega zadowolony, że jest taka moc, widzowie, na kanale. Widzowie, dzisiaj, tak jak mówiłem, zrobimy sobie miejsce na dokładnie farmę, taką no, zboże. Już nawet mam pomysł, gdzie byśmy to zrobili. Zrobimy to gdzieś tutaj, widzowie. Zrobimy to z jasnego i ciemnego drzewa. Znaczy z ciemnego i jasnego, co ja mówię. Z drzewa i desek oraz siana. Siana mamy, widzowie, dużo, więc nie mówiąc nic źle, wszystko jest pod kontrolą i wszystko będzie po prostu, widzowie, w mega jak najlepszym porządku. No, tak myślałem, że sobie zniszczę. Ale nikt tego nie widział. Dobra, tak, zboża na pewno będę potrzebował dużo. I widzowie, też zostawcie tu łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz wbijajcie na Instagramy, które są w opisie oraz na Discorda w opisie i Instagramy, tak jak już mówię. I do subskrybowania kanału oraz, no jakby to można było powiedzieć, dobra, 42 bloki, to będzie trochę dużo, ale to ma być też duże, widzowie, więc snopy siana zrobimy. I teraz tak, plan trzeba zrobić taki, że trzeba zrobić sobie siekierkę kamienną, bo nie mamy innej, ale mamy tu, dobra. Potrzebujemy troszeczkę, widzowie, dużo drewna, żeby to drewno było po prostu, bo jak to mówią, drewna nigdy nie za mało. Gdzie mam tą siekierkę? Tu, dobra.
Niszczymy. Dużo drzewa potrzebuję, dużo, bo ja mam pomysł na taką inną farmę, taką dużą, dużą farmę, bo krowy, żeby po prostu miały miejsca te zwierzęta, a na powierzchni, żeby tak wiecie, widzowie, o co mi chodzi. Dziękuję każdemu, kto jest na odcinkach, dziękuję bardzo serdecznie, że jest taka możliwość, widzowie. Już sobie mówię, podbudujemy troszeczkę, trochę naszykujemy sobie wejścia do tego wszystkiego, wyrównamy teren, widzowie, żeby to było już tak, wiecie. I w kolejnym odcineczku, jak będziecie, widzowie, oglądać, to skończymy tą farmę, więc też będzie, widzowie, warto, warto. To nie będzie taka zwykła farma, bo to będzie niezwykła bardzo farma. Duża, taka przyzwoita, widzowie. Oświetlona bardzo ładnie. To nie będzie miejsca jakby na błędy. To będzie wszystko idealnie wyglądać. Ile mam już tego drzewa? 44. Trochę mało. Nie mówię, że nie, bo bardzo mało. Mam nadzieję, że mi długo nie zajmie tak przygotowanie tego wszystkiego. Czyli drewna i innych rzeczy. Jeśli wam się mówię, o, będziemy rewki jeszcze robić. Jeśli wam się, widzowie, naprawdę podobają te filmy, dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie miłe słowa, rzeczy. I szykuje się mega fajny projekt po 15 lipca. Szykuje się mega projekcik, widzowie, więc warto oczekiwać na ten projekt. O, siekierka mi poszła. Będę musiał sobie i zrobić nową za chwilę. Dobra, idziemy robić, widzowie, nową siekierkę. A co będę żałował? Sobie siekierki będę żałował. Iść. Się dostać do tego całego zamieszania to jak mi starczy, to ja mam siana, widzowie, dużo. Czekajcie, potrzebuję... O, może ma tutaj młodą kiedyś. Nie ma. Ale ma drewno. Dobra, pożyczam od niego drewno. Sorry, Karol. I ziemię, bo wiem, że ziemi nie potrzebujesz. A ja potrzebuję bardzo. Dobra, to na razie nie będę ten, bo jak mam trochę tego... Dobra. Widzowie, ale potrzebuję łopaty. Łopaty od niego nie będę brał, bo szkoda tej diamentowej łopaty. Diamentowej, no dobrze mówię, diamentowej. To zrobimy sobie dwie moje takie łopatki. Żebym miał, co ja nie mogę zrobić kamiennej? Już mam, a nie mam miejsca na ten kamień. No Tomek nie pomyślał. A też był odcinek, widzowie, z Netheru. Jeśli nie oglądaliście, to też warto. I tam jest jedno takie pytanie.
Będziesz mieć kolor. Dobra. I widzowie, plan jest taki. Plan jest, widzowie, następujący. Jak będę chciał, no i tak bym musiał mieć siekierkę. Noż kurna. Ale gdzieś tu. Albo trochę dalej. Żeby to jednak miało ręce i nogi, widzowie. O, tu. Tu jest taki mega fajny spad. Taki bez drzew. Sobie wyrównamy go troszeczkę, widzowie. Żeby mieć perfekcyjnie wszystko ugrane. To drzewo też się, widzowie, zniszczy za niedługo. Teren będzie duży, widzowie. To nie będzie taki malutki teren z farmą. Oczywiście będzie to zamknięte drzwiami na przycisk, że tylko będziemy takie zamknięcie profesjonalne. To będzie jak dom prawie, tylko dom będzie wyglądał, wiecie, widzowie. O, i to będzie następująco szło. To będzie się ciągło gdzieś, może dotąd. O, dotąd na pewno będzie się ciągło. O. Ale to i tak będzie małe. No dobra, zobaczymy, jak to, widzowie, będzie. Na pewno będzie to na takim poziomie, bo to ładny widoczek, widzę, stąd jest. Ale kopiemy. Widzę, że już się... Dobra, jesteśmy tu. Dobra, tu wyrównamy zaraz. Jeszcze można byłoby w sumie tam tak pociągnąć, ale wiecie, widzowie. Wszystko będzie, wszystko będzie. Dzisiaj zrobimy, tak jak mówię, po podłoże wszystko, żeby wyglądało to perfekcyjnie. Myken, pyken, pyk, pyk. Staram się, żeby te odcinki były dla was megaśne, żeby było co oglądać, jak oglądać, przyzwoitość. Staram się, widzowie, nawet to robić. O, tam mi poszło, dobra. A za niedługo przeniesiemy się też na OBS-ka, więc też, widzowie, będzie warto. Jeśli mówię, chcę trochę zacząć budować tą farmę. I to będzie gdzieś, jeśli dobrze mówię, to tak o. Przekopiemy to wszystko. Pyk, pyk, pyk. Kobel niszczymy. Łopata.
Ale zanim ja, widzowie, jak ja to kopię, to wy zostawiajcie łapeczkę w górę, subika tam na dole, 15 łapek, to pokażecie moc, jaka jest na tym kanale, czyli moc Tomciowa i dalej rozszerzamy miasto budowlami różnymi i będzie mega, widzowie, kiedyś, jak nie mogę wam jeszcze zdradzić, jakie to będzie mega wydarzenie dla mnie, co będziemy działać, co będziemy robić, to wszystko dowiecie się w najbliższych odcineczkach, w najbliższych dniach, więc widzowie, warto subskrybować, warto lajkować filmy i bez zastanowienia warto brać warto subskrybować w ogóle kanał. Teren jak na razie jest mały, widzowie, ale teren to zaraz będzie jeszcze większy. Bo teren jeszcze musimy trochę... O, dobra. Czekajcie widzowie, po pierwsze kopiemy się trochę. O, nie, nie wkopię się, no dobra, ale chcę na pewno wywalić trochę. Albo co do skrzynki to złożę wszystko. Bo ja mam trochę za dużo rzeczy. A sobie potrzebuję zrobić tak, łopatę na pewno znowu. Na pewno... Ej, czekajcie, bo ja to muszę wejść. Na pewno kill off. Nie, kill off mam. To, przepraszam, co ja mówię. Zjeść muszę. Tak, potrzebuję... Nie, czekaj. Potrzebuję na razie skrzynkę. To wywalić, to wywalić, to wywalić, to wywalić, to wywalić. Z łukiem na razie nie będę nic robił, chyba że mnie coś zaatakuje, to se wezmę na wszelkie W. Tego nie potrzebuję. To se założę, buduję, bo jak mnie coś z tyłu zaatakuje, to się wścieknę. Normalnie strzały mam, tego nie potrzebuję, tego też nie. Lapis też nie, tego też nie. To na podbudowę mam w razie czego. Deski se wezmę. No i dobra widzowie, na razie ten, idziemy przespać nockę. Żeby to było perfekcyjnie, nie tu, tu. I widzowie, lecimy z tym koksem, bo o, się rąbłem. Lecimy z tym koksikiem pięknym. A i dalej nie zrobiłem. Dla mnie normalnie ciemajda jest. Wykop mi dużo trochę tego kobla. Tu będzie kopania, kopania i jeszcze raz kopania. Rób sobie troszeczkę z cyken myken i do przodem, nie? Jak to mówią, myken cyken i do przodem. Dobra, tak, na pewno jedną siekierkę. I na pewno I na pewno dwie łopaty. Albo dobra, trzy sobie zrobimy. Trzy. Albo dobra, niech będzie. Będą na użytek. Idziemy dalej kopać, bo to będzie wielkie, widzowie. To będzie bardzo wielkie. To będzie giga stoszaśne, jak to można ładnie by powiedzieć. Na razie zniszczymy sobie to drewna i będziemy mieli też drewna trochę więcej. Myk, myk. Ojoj, muszę sięgnąć wyżej troszeczkę. Dobra, to już mamy. Teraz tak to. I teraz mam, widzowie, taki jeden fajny pomysł. Ale nie wiem, czy to wypali, ale za niedługo się ten. Bo na razie tu mówię, chcę wyrównać trochę teren, chcę zbudować trochę tamto. Chcę po prostu, no wiecie, o co mi chodzi, widzowie, wiecie, o co chodzi. To nie ma miejsca na żadne przelewki. Łopata. To musi być duże, to nie ma tak, że to będzie malutkie i koniec, kropka. To będzie duże i duże i duże. Bo małe to nawet nie ma co robić, widzowie. Nie ma co robić nawet takiego małego czegoś. Żeby ten teren by jeszcze można było to wykorzystać. No widzicie, mi się takie fajne pomysły, widzowie, rodzą w głowie. Myk, myk, myk. Szybciutko. To wszystko dzisiaj wykopiemy, zrobimy podstawę. Żeby nie było, że podstawy nie będzie, bo będzie. Tylko tu jest strasznie dużo kamienia, nie wiadomo czemu. Nie wiem, czemu tu jest tyle kamienia, widzowie, ale... A wy, zapraszam was na Instagramy, Discorda, widzowie, bo na Discordzie będziecie szybciej powiadamiani o odcineczkach, że będą. Ja tam się będę często udzielał, więc też warto wbijać, warto zapraszać innych, widzowie, ludzi, bo będzie naprawdę się dużo działo. A ja już mam zrobioną prawie że podstawę. I ziemi trochę, dużo. To co chcę, to już mam.
Ale to dalej jest to nie to, co pragnę, to co chcę jakby. Dlaczego widzowie to tak kopię? Bo chcę wyrównać po prostu z ziemią, żeby to były te ładne, piękne widoki. I żeby po prostu to ładnie wyglądało wszystko, żeby nie było to tak na odpiernicz zrobione, żeby tak ładnie powiedzieć to. Chcę ładnie po prostu to zrobić. Chcę zrobić to duże, ładne, skuteczne. Może gravel znajdę. O, będę mieć znowu na łuk. Ej, ale tego to już nie, i tak muszę skopać, bo tu będzie... Mam taki pomysł na to, widzowie. Pomysł będzie gigaczaderski. Węgiel nawet tu jest, proszę. Pomysł jest normalnie the best. To i tak jest malutkie. Będziemy to ulepszać, widzowie. W najbliższych odcineczkach, w najbliższych dniach. Mam plan na to dwa odcinki. Żeby zrobić dwa odcinki na budowę tego miejsca, tej farmy. Czy się uda? Nie wiem. Ciężko stwierdzić. Ale może. Jak dobrze pójdzie, jak wszystko dobrze pójdzie z planem, to tak. Na razie nie potrzebuję, teraz potrzebuję dużo. Właśnie, to jest węgiel. Muszę to wszystko skopać. Szkoda, że nie mam szybszego kilofa. To szybciej nam poszło. Ale co zrobić, widzowie, co zrobić? I teraz tak, tam będą drzwi od tamtej strony. I tak, zrobimy sobie dzisiaj podstawę taką leciutką. Cyk, pyk. Bo na razie zrobiłem takie coś. Wyrównam, wszystko będzie, podłoga będzie przede wszystkim z ziemi. To wam mogę od razu powiedzieć, rzec. Że podłoga będzie z ziemi. Tam gdzie dziury, to teraz uzupełnię ziemią. Żeby nie było. Turu, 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 turu. Dobra, i teraz tak. Jak mamy to, mamy na razie taki teren. To jest malutki teren. Tylko tyle wam powiem. O, dobra. Ja jeszcze tu połączymy do kropeczki. Okej, żeby tak samo nie leżało. O, nawet mi już kilof potrzebny. Dobra. Na razie kilofa nie będziemy robić, tylko chcę zrobić tu jeszcze wykopać, tak lekko.
Podkopać. I widzowie, teraz tak. Żeby nam się to wszystko ułożyło w całość, to chcę zrobić to aż tak o. To nie będzie kwadratowe, jak wam się wydaje, tylko to będzie jakby pod to nalegać jakby. Wiecie, o co mi chodzi? Chyba. I to będzie się ciągnęło aż jakby tam. Czyli robimy za tamto jakby zaprawę. Oczywiście tam oświetlimy na dole, żeby potwory jakieś nie chodziły ani nic. To się o to nie bójta. Wszystkie krowy przeniesiemy do swojego miejsca, do miejsca zamieszkania po prostu, widzowie. Jak to będzie wyglądać, tego dowiecie się w najbliższych dniach, jak będzie po prostu nagrywany piękny ostatni odcineczek. O. Prezentuje się to giga czadersko. Widzicie, widzowie. O, tadam. Dobra, i teraz tak. Plan na skopanie to jest jeszcze to. Żeby to było tak za ścianą jakby, widzowie. Że no, jest trochę do kopania. Żeby nie było, że nie mówiłem, że to będzie trochę długa podstawa. Duże, duże, no to musi być duże po prostu. Że także jest roboty mocno, jest grubo do remontu. I to będzie dotąd, o. No nie, tak ma być. Czekaj, do końca to kopię? Dobra, dobra. Wezmę, że to jest ziemia, to było. Okej, jakoś dużo czasu mi to nie zajęło teraz. Najgorsze będzie budowanie. Widzowie, najgorsze będzie budowanie. I poza odcinkiem jeszcze siana pozbieram. I w kolejnym odcineczku, widzowie, nagram jakby jak już będziemy budować. A dzisiaj jeszcze tak mówię, dam po kawałek, no wiadomo. Dobra, i teraz tak, o co mi chodzi, widzowie? Zrobimy sobie na wysokość na 4. Czyli tak, raz, dwa, trzy, 4.
Teraz tak. Tu pójdą deski. I tak przy każdym raz, dwa, trzy, cztery. Widzowie. I tak, tu się połączy w tą stronę deska, tymi. Teraz tak, pójdziemy w tą stronę. Jabłuszko będzie znowu moje, tak jest. Ściemnia się, ale to mi nie przeszkadza jak na razie. Ej, nie, tak ma iść teraz. Okej. Tu raz, dwa, trzy, cztery. Dotąd. O, czekaj, muszę to... Jak ma się widzowie drzewo wszędzie, to i bardzo dobrze jest. Dobra, ale nic nie będę widział teraz, to się chyba jednak pójdę kimnąć. Mi to będzie jednak przeszkadzać. I wam w oglądaniu. Przy okazji zjemy. O. I tak jak mówię, zrobimy sobie dzisiaj taką lekką podstawę. I w kolejnym odcineczku widzowie będziemy kończyć. Jak to wszystko wygląda? Dobra. Dzisiaj jej na pewno nie zbudujemy, ale to będzie taka podstawa, widzowie. Na razie. Trochę wam już powiedziałem, jak to będzie wszystko wyglądać, ale to nie, tak jeszcze nie jest do końca. Chyba że zniszczymy to jeszcze. Ty, to nie byłoby głupie. Niszczymy to. I to będzie jeszcze bardziej wydłużone i będzie większy teren. Ha. Łopatę ciołku masz. O, super. O. To sobie przedłużymy. Do tego tu. Superaśnie. To mi zaraz zniknie. Szkoda, że kurno to mam takie pogórki trochę dziwne. Ale co poradzić. I wtedy tak to mogę zniszczyć troszeczkę to o. No i tak jakoś brzydko wygląda. Ale to bym mógł zrobić, widzowie. Zamiast tego to tak o. Raz, dwa, trzy, cztery. Na każdym jakby takim łuku. Dobra, niszczymy to. Raz, gdzieś pójdziemy sobie dotąd. O. Raz, dwa, trzy, cztery.
O to chodzi. Teraz stawiamy ziemię. O, czekaj. Teraz tak, zniszczymy widzowie to o. Czekajcie. Muszę to też drzewo zniszczyć. To i teraz tak, to będzie dotąd. Noż, jak mi się zawsze źle coś postawi, aż normalnie mnie krew zalewa. Dotąd? Dotąd. Raz, dwa, trzy, cztery. Idziemy tu. To będzie widzowie mega ładnie oświetlone, to będzie wszystko zaplanowane tak jak ma być. To jeszcze muszę zniszczyć. No jak mnie wszystko trzeba niszczyć. Ale co poradzić? Co poradzić? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak idziemy tu dotąd. Jest trochę mówię wam, rozskrzydlone. Tu przydałoby się jeszcze jakoś wyrównać tak ładnie. No kurna, ten teren jednak był taki, o, perfekcyjny. I tak, dotąd. Jeszcze dotąd, czyli dobra. Jakby to było równo wszystko. Równe skrzydła by miało. I tak, raz, dwa, trzy, cztery. Tu nie dałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tak. Połączymy to z tym szybciutko. O, i jest git. I tu se raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zrobimy tam, gdzie jest po prostu ok. Gituwa. O ty kurde. Żeby już mieć jakąś podstawę, żeby nie zaczynać jakby od, żeby nie ten, wolę to teraz zrobić, mieć w kolejnym odcineczku widzowie mniej.
O. Mam na szczęście jeszcze tego drewna. To wypali wszystko ładnie. W miarę szybko to idzie, to jest w jak najlepszym porządku. Tylko mówię, kurna, tu by się jakoś okno przydało zrobić. Tylko nie ma jak za bardzo. Co z tego, że ja wykopię jakby tu. Chyba, że będzie takie o. O. Ej, tu bym mógł coś posadzić. Ej, to by nie byłoby głupie. Trzcinę załóżmy. Też to zrobimy. Dobra, i tu ja, o. Myk, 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 myk. O. Teraz tak. Pyk. I widzowie, kończę ten. Idę tam i kończymy, widzowie. Raz. To mi będzie przeszkadzać. A matko jedyna. Będę musiał to drzewo też unicestwić jakoś. Dobra. Widzowie, ja się z wami na ten moment będę z wami żegnał i do zobaczenia do kolejnego odcineczka, który będzie już za niedługo. I zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole. Wbijcie na dwa Instagramy oraz Discorda, który będzie wszystko w opisie. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka, który będzie już za niedługo. Eluwa!